Nie zapomnij o lajku i subie. Zapraszam Was również na mojego Instagrama oraz grupę na Facebooku o nazwie Dziwadełka. Cześć. Siema, siema. Dobrze wiecie, kto z tej strony. Miałem ogólnie nie nagrywać, aczkolwiek obiecałem pewnej osobie, że będę nagrywał poradniki chociażby z faz, więc pierwsza i druga faza są bardzo łatwe. Tutaj mianowicie, tutaj sobie bierzemy różyczkę, tutaj sobie bierzemy primę i proszę o to cię bardzo. <clears throat> Zamiennie możemy zamiast róży wziąć królika. Chodzi tutaj głównie o to, żeby rozwalić te dwie tutaj, jak sami możecie zauważyć, wieże, które są. One niestety leczą, jak dobrze wiecie, więc od razu puszczamy i niestety, ale jeszcze się nie zdarzyła ta cudowna chwila. O, dobra, ten powinien sobie poradzić. Ten rozwali drugą? Nie, nie, jednak nie. Dobra. Okej, wilk doleciał. W tej fazie akurat wilk tutaj nam zginąć nie może, dlatego musimy dbać o niego, dlatego bierzemy tanka, który jest mocniejszy niż róża. Druga faza, ok, tutaj jest troszeczkę trudniej, gdyż jest mała diablica, ale znowu zajmujemy się tutaj w tym momencie, jak sami możecie zauważyć. O, proszę, wieżyczkami zajęliśmy się i powinno być odrobinę łatwiej. Teraz oczywiście czekamy chwilę. No i rzucamy się w wir walki po prostu tutaj, żeby nikt nas tutaj, o, dobra. Używamy primy, jak widzieliście, proszę, proszę was bardzo. Używamy również tutaj skilli na tych, gdyż oni leczą tutaj naszą małą diablicę, która jest bardzo denerwująca po pewnym momencie niestety, zresztą co chyba możecie sami zauważyć. Tutaj się starajmy nie martwić, jeżeli chodzi o tutaj manę primy w drugim etapie, gdyż no, powinniśmy sobie tutaj ze spokojem poradzić. Prawda jest taka, że powinienem tutaj w ogóle sobie auto odpalić w tym momencie. Myślę, że tak będzie łatwiej, po prostu jechać na auto. Czasami może się zdarzyć, że po prostu nam nie wejdzie, aczkolwiek prima zazwyczaj sobie jakoś tam radzi. No i niestety to jest właśnie minus. Okej, no i takim oto magicznym sposobem przeszliśmy. Tutaj niestety już jest dużo, dużo trudniej, więc tu z góry ostrzegam. Oczywiście róży używamy jak tylko możemy. Za pierwszym razem się ona powinna wyleczyć. Tutaj oczywiście też doskakujemy. Posiłki rywala nam tutaj przychodzą. Dlatego staramy się zbić wieżę oto tutaj tymi. I od razu robimy doskok. O, tutaj, jak widzicie. Od razu też robimy tak. Staramy się przynajmniej tutaj pozabijać. Najprawdopodobniej nam róża zaraz padnie, ale do tego jeszcze przejdziemy za moment.
Okej, no i teraz róża będzie mogła atakować we wszystkich, więc też tutaj się zajmujemy. O, proszę bardzo. Jak na razie idzie całkiem dobrze. To z tego co pamiętam, chyba tutaj posiłki jakieś przychodzą, ale to za moment, bo nie jestem teraz w 100% przekonany, kiedy te posiłki przychodzą. No tutaj musimy niestety jakoś pozbyć tych gości, którzy są tam. O, proszę bardzo. Dlatego też niestety, ale o, dobra, okej. Ich się pozbyliśmy, włączamy auto. No i w tym momencie już będzie święty spokój. Już tutaj nawet się nie trzeba specjalnie martwić. I proszę bardzo, pierwsza faza tutaj poszła łatwo, 3 minuty w sumie, więc jest łatwo. Nie ma to tamto. Aha, i jeszcze jedno. Możliwe, że źle zrozumieliście to, co napisałem w jednym komentarzu. To nie jest tak, że uważam, że osoby, które grają w Lords Mobile, to są osoby, które są zjebane, bo nie tak uważam. Uważam, że to, że ja nagrywałem Lords Mobile, poświęcałem temu tyle czasu, było spieprzone. Tak ja uważam. O sobie. Okej, tutaj standardowo róża. Puszczamy, prima. I jeżeli mi powiecie, że nie macie Hookmeistera jeszcze w tym etapie, to bardzo was proszę, ale Hookmeister tutaj to po prostu prima so. Wchodzi jak złoto, więc tutaj używamy Hookmeistera. Tutaj jest ciężko, gdyż tak naprawdę niestety róża jest, jak możecie zauważyć, z lewej strony. Co za tym idzie, troszeczkę wolniej się mana odnawia, gdyż musi podlecieć bardzo często tutaj do przeciwników. No tutaj wiadomo, wbijamy oczywiście sobie naszym wilczkiem. Możemy tutaj użyć tego skilla, aczkolwiek nie musimy. To było takie, że można, ale nie trzeba. Oczywiście, kiedy tylko możemy i widzimy, że mamy mniej niż połowę życia, nie ryzykujmy, tak na wszelki wypadek. Lepiej. Ok. Tutaj w tym momencie lepiej musimy się zająć tutaj różą. Jak widzicie, róża tutaj to jest czyste zło. Różę zabić trzeba, więc róży się pozbywamy czym prędzej. Gdyż jak ona rzuci skillem, to niestety, ale nasza prima pada. I jest naprawdę niewielka szansa na to, że uda nam się z tego wykaraskać. Dlatego też osobiście, tak jak mówię, wolę tutaj, żeby się najpierw tej róży pozbyć jak najszybciej i w ten sposób jakoś przechodzimy do bossa. Tutaj na bossie nie jest tak ciężko, aczkolwiek przychodzą posiłki. Okej, dobra, więc od razu wbijamy, rzucamy co możemy. Czekamy oczywiście na naszą ukochaną Primę. Prima jest. Oczywiście staramy się zabić jak największą ilość wrogów, zanim tutaj Prima zacznie leczyć. Przeciwna oczywiście, proszę bardzo. O, jest tak. Ok.
Dobra, ciężko. Nie będę mógł trafić we wszystkich, w całą trójkę. Minus. Ale dobra. Miejmy nadzieję, że nam tutaj nie zginą. Mamy jeszcze minutę. To nie jest duży niestety okres czasu. No i niestety kolejnym minusem jest to, że tutaj, jak sami możecie zauważyć, no ponury wilk nam troszeczkę się... Ojej, jak róża go nie wyleczy, to będzie strasznie. Dobra, róża dała radę. No to teraz musimy zrobić wszystko, żeby ten ponury wilk nam po prostu tutaj nie padł. Więc no stosujemy co tylko możemy, żeby nam nie padł. No i proszę bardzo, lecimy, prima, auto, włączamy. No i w ten sposób dwie fazy tutaj przeszliśmy. Jeżeli nie mamy Hookmeistera, to zastępstwem za Hookmeistera może być w tym momencie tutaj tropicielka, jeżeli nie macie. Spopielaczka jakoś mi nie wychodziła, więc jeszcze za Hookmeistera możecie dać tutaj oszusta. Jeżeli ktoś z Was nie ma tutaj w tym momencie róży, jeżeli ktoś z Was nie ma, to pragnę Wam powiedzieć, że ona jest tutaj. Wchodzimy sobie w etap elitarny, proszę bardzo, etap elitarny. Róża jest na 6.12, jak możecie zauważyć. Zaraz jeszcze zobaczę, czy jest jeszcze, wydaje mi się, że nie, ale 6.12 i potem jeszcze w jednej jest tutaj opcji, tak, ok. No, 6.12, 8.9, więc przejdźcie do tego poziomu, a potem po prostu piszcie, ale jak nie mam róży, to co zrobić? To postaraj się dzieckiem światła, a jeżeli nie możesz przejść tego po prostu zarówno dzieckiem światła, jak i po prostu różyczką, no to to jest już troszeczkę przykre, szczerze mówiąc, szczególnie, że widzieliście, że ja teraz robiłem to za pierwszym razem, tak, może nie robiłem tego za pierwszym razem, ale robiłem bez cięć podejście tak naprawdę zarówno pod fazę pierwszą i drugą. Ok, więc to by było na tyle. Macie pierwsze dwie fazy, więc trzymajta się i no fazy obiecałem, że będę nagrywać, więc fazy nagrywam. To był Thalas, na razie i bye.